Jesteśmy w siedzibie Fundacji SYNAPSIS. W tym roku
Jesteśmy znów.
Jesteśmy znów w siedzibie Fundacji SYNAPSIS, Instytut Socjologii
Wydział Geografii Studiów Regionalnych
oraz Uniwersyteckie Kolegium Kształcenia Nauczycieli Języka Angielskiego
po raz drugi organizują
aukcje charytatywne na rzecz fundacji.
Witam serdecznie, Agnieszka Fedejko, Fundacja SYNAPSIS. Fundacja SYNAPSIS od ponad 20 lat realizuje misję pomocy osobom z autyzmem i ich rodzinom. Zajmuje się diagnozą, terapią, rehabilitacją i edukacją dzieci, młodzieży i osób dorosłych z autyzmem. Prowadzi przedszkole terapeutyczne, ośrodek diagnozy i terapii oraz przedsiębiorstwo społeczne, w którym zatrudnione są osoby z autyzmem.
Zapraszamy na aukcję 19 grudnia Wydział Geografii Studiów Regionalnych
20 grudnia Uniwersyteckie Kolegium Kształcenia Nauczycieli Języka Angielskiego
i 21 grudnia Instytut Socjologii.
W zeszłym roku zebraliśmy łącznie ponad 12 tysięcy
złotych.
Złotych. <laughs>